Hejka, witajcie na kanale LorQuest, z tej strony Ola Alex Alexis i zapraszam Was do kolejnego openingu. A dzisiaj sobie sprawdzimy moją wiedzę na temat kart Lorcana, no i przede wszystkim japońskiego. Czy już wiecie, o co chodzi? Będziemy otwierać japoński First Chapter, także bez zbędnego gadania przejdźmy już do dropów. To jak widzicie, booster box już jest na stole naszym do otwierania, także przejdźmy do tego, co znajdziecie w takim booster boxie. W tym, co tutaj ja mam przed Wami, dostaniecie 16 saszetek i co jest najważniejsze, te saszetki różnią się od tych naszych europejskich. Nie tylko wyglądem, ale też ilością kart, bo w środku dostaniecie 6 kart zamiast 12, z czego jedna to jest gwarantowana folia. I dodatkowo na takiego booster boxa, jak widzicie, takiego co tu mam przed Wami, o, tak się prezentuje, bardzo ładne w środku po otworzeniu. Na takiego booster boxa, z tego co mi się udało dowiedzieć, jest gwarantowana jedna legendarna karta minimum. Także no wiadomo, tak jak w tych zwykłych booster boxach możecie trafić przynajmniej jedną, a możecie dostać 3-4. Bo pamiętajcie, że karty legendarne ze slotu foliowanego nie liczą się do tego właśnie minimum na pudełko. Także tutaj staram się jakoś ładnie to wypchnąć. Jak widzicie, bardzo ciężko. O, ale się udało. O, first chapter tutaj już nam stoi, świeci. No niestety nie będzie tego widać w tle, teraz widzę, ale tak. Saszetki, jak widzicie, są dużo dłuższe tutaj z tej strony w porównaniu do tych europejskich. No i tutaj mają takie fajne nacięcie, o, że możemy szybko otworzyć. Także no bez zbędnego gadania, patrzmy, jakie fajne dropy polecą. No i sprawdźmy tą moją wiedzę z postaci Disneya. Także tutaj lecimy po kolei. Doktor Facilier, Donald Duck, Kapitan Hook z Challengerem, Kronk, Arielka i One Jump Ahead. Właśnie, co jest ważne, no jak widzicie, wszystkie karty są oczywiście po japońsku, ale jak macie piosenki, to one są no oczywiście w japońskim i na dole jest tytuł po angielsku, więc <laughs> można łatwiej się rozpoznać, co autor miał na myśli. No i tutaj kolejna saszetka przed nami. Nie wiem, czy zaraz sobie nie wyciągnę nożyc, żeby łatwiej było to wszystko otwierać. Więc lecimy dalej. Aladdin, Herkules z Bodyguardem, Peter Pan, Coconut Basket, z tego co pamiętam, Maurycy i tutaj miecz. Co wam muszę powiedzieć? Te karty foliowane są bardzo ładne i same karty w dotyku wydają się, powiem wam szczerze, zbudowane z lepszego materiału niż te tradycyjne z First Chapter. O, tutaj tradycyjnie może sobie zrobimy, o, tak, foliowane. I tutaj jeszcze Be right back.
12 seconds later.
No, to lecimy tak. Common, uncommon, rare, super rare, jak dropnie. No i tutaj będą nasze foliowane. Także kolejna saszetka z Maleficent. Tym razem zobaczymy, czy nam się trafi może ten one drop Maleficent nieinkowalny, tam questujący za dwa. O Boże. Tego nie pamiętam. Stampede? Czy coś takiego? Może? Nie wiem. Timon. O, tej karty nie miałam. Bardzo ładna graficznie. Abu. Vaiana. Tu wam powiem, to jest fajna Vaiana, bo ona mówi o tym, że możecie strącić z gry kartę TK chyba? Tą boginię z pierwszej części, której ona oddawała serce. I ta karta wydaje się spoko na tą, co nadchodzi w siódmym rozdziale TK, która ona chyba mówi, że jeśli przeciwnik ma seksertowane karty, to można zbaniszować. Tutaj postaram się wrzucić fotkę tej karty, także fajnie się dropnęła. I tak, Maui <laughs> w tym temacie leci, nie pamiętam jego nazwy. I Skaza foliowany, ale super, bardzo mi się podoba, bo ja uwielbiam Skazę. Nie wiem, co on mówi, czy on jest challengerem, czy kim, będę musiała to później sobie wygooglować. No a te sobie tutaj już rozdzielamy, o. Także jak widzicie, po dropach nie ma czegoś takiego jak gwarancja jakiegoś konkretnego dropu z saszetki, w sensie tak jak w tych naszych, że macie trzy uncommon, trzy common i... O, tutaj muszę bardziej naciąć. Trzy common i wiecie, później leci slot taki, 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 tylko tu macie właśnie trzy uncommon, nie, trzy common, przepraszam, i reszta to już losowo. A tutaj dalej. Peter Pan, Simba z bodyguardem, z tego co pamiętam, Elza, oj, nie na takiej Elzie nam zależy. You have forgotten me. Uuu, legenda chyba. I zaraz zobaczymy, czy to będzie jedyna legenda z tego dodatku. Bardzo fajnie, Stitch. Pomimo, że on nie jest jakoś mega grywalny, ja chciałam po prostu Stitcha, bo lubię Stitcha. I karta ostatnia, Genie. Także tutaj leci. You have forgotten me do uncommonów, resztę commony. Także fajnie, już jeden Stitch poleciał, jedna legenda poleciała. No i trzymamy kciukasy, żeby to nie była jedyna, bo tak jak wspominałam, pamiętajcie, że na te japońskie booster boxy przypada tylko jedna karta legendarna minimum, taki drop. No i jak zauważyliście pewnie, nie mamy tutaj karty puzli. To jest kolejna różnica z wersją naszą europejską, bo w europejskiej mieliśmy te karty puzli, z których można było utworzyć wizerunek Mikiego. A tutaj ich nie ma, a szkoda. Tinkerbell, Jasmina, Boże, to jest Księżniczki i Żaby od doktora Faciliera te karty, ale nie powiem, jaka to jest wam dokładnie. O, Olafek, ale fajnie. Hades. Tutaj go, powiem wam szczerze, wydropiłam wcześniej w wersji holo, bo jeden box już otworzyłam sobie tak prywatnie. I tutaj kolejna karta, niestety nie znam kolegi, więc nie wypowiem się, kto to. Więc trafił mi się ten jeszcze Hades właśnie w wersji, Boże, wersji holo. Więc może kiedyś jakieś porównanie wleci tych kart japońskich i europejskich, bo taką wersję nie holo mam z serii europejskiej również, także zobaczymy. Zobaczymy. To idzie do śmietnikowej części stołu otwierającego, a właściwie podłogi otwierającej, <laughs> też bardzo ważna rzecz. No i lecimy. Stitch, Jafar, Boże, to jest ten z Herkulesa pomagier, nie pamiętam. Tygrysek, Stitch, Rockstar, Super Rare, także fajnie, że nam dropnęło, no i fajnie, że to jest Stitch, także spoko. I tutaj nie znam tej karty. Powiem szczerze, pierwszy raz ją widzę, ale idzie do naszego stosiku holocard. Ten idzie tutaj na miejsce Super Rare i tutaj reszta na swoje. Także kolejne saszetki. Jesteśmy już w połowie drogi, mniej więcej. Czy mam coś takiego, co bym chciała dropnąć stąd? Powiem wam szczerze, chciałabym na pewno wydropnąć jeszcze jednego przynajmniej dzwoneczka tego z super rarki, bo mam go już jednego i zawsze przydałoby się więcej. Ło, trochę spoiler był chyba, jeśli widzieliście. A tak, no to wiadomo, Be Prepared byłoby super, Whole New World kolejny, ale Sudden Chill też jest ok. Kristoff, Simba, to jest książę Filip chyba, poprawcie mnie w komentarzach, jeśli się mylę. Jeden z pomagierów Urszuli i karta ostatnia, Elza. Nie ta Elza, na której nam zależy, bo jest jeszcze jedna, która jest chyba legendarną, jeśli się nie mylę, i jest również w wersji Enchanted. No i ta Enchanted Elza, pewnie wiecie, o której mówię, jest mega dużo warta, ale no nawet nie liczę, że ona nam się wydropi. To jest chyba Healing Power z tego, z Zaplątanych. Goofy z Rushem chyba. Będzie trzeba się nauczyć tych symboli japońskich. Aurora, Mother Knows Best, ta, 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 ta. Lafayette chyba.
I I've got friends on the other side w wersji holo, także też bardzo fajny drop, bo też użyteczna karta. Fakt faktem można ją dostać z starter decku The First Chapter, chyba 3 sztuki, tak, na pewno 3 sztuki. No ale zawsze fajnie mieć też w wersji holo, no i w ogóle w wersji japońskiej. Jak widzicie, tu mi się tak źle ucięło, także pomagamy sobie nożycami, mój najlepszy przyjaciel przy otwieraniu tych saszetek. I tak, no Maleficent paczka, no to musi być Maleficent na przodzie. Także Maleficent, ten miecz Simba, on ma chyba taką umiejkę z tego co pamiętam, że pociągnij jedną kartę i odrzuć jedną kartę. Rafiki, Hans i panie i panowie, jaki dobry dropik! Tamatoa! I to jeszcze w wersji So Shiny! Także chyba idealnie do tej postaci to pasuje, Boże. Co jest super jeszcze, o tym nie wspomniałam, jak widzicie, to holo jest o tyle fajne, że świeci się nie dość, że ten znaczek tutaj tego super rare, to jeszcze ten licznik lora też się świeci. Boże, Tamatoa w wersji shiny chyba lepiej nie potrafiłoby, nie mogło być. Boże święty, bardzo dobry dropik, bardzo, bardzo dobry drop. Zobaczymy, czy tą saszetkę uda nam się normalnie otworzyć. O. Także dobrze, że chyba otworzyłam tego boksa na odcinku, bo jeśli mam być szczera, z tamtego wcześniejszego boksa nic mega nie poleciało. Wleciał mi jeden Sudden Chill, wleciał mi jedna właśnie ta Tinka powiększona, super rare, i wleciało mi Whole New World, jedna sztuka, więc to z takich fajnych, a z legendarnych właśnie mi trafiło się te piki, te coś te ta. <laughs> No ale tu lecimy dalej, także tutaj mamy Sebastiana, Pongo, Healing Flower chyba, Tryton, Kapitan Hak i ostatnia karta, jeden z pomocników Kapitana Haka. Pozwólcie, że na tym to zakończę, bo nie mam pojęcia, jak on ma na imię. Ale no na pewno jest z oddziału Kapitana Haka. Na co mogę ponarzekać, jeśli chodzi o te japońskie karty, to bardzo trudno otwiera się te saszetki. <laughs> Nie otwierają się tak płynnie jak te nasze europejskie, ale no oczywiście Hakuna Matata, lecimy dalej z tematem. Tutaj Flynn zaplątany w tej włosy roszpunki. A propos roszpunka, no to musi być tutaj patelnia. O, chyba tak tematycznie, bo tu, Boże, chyba Maxim. Możecie mnie poprawić w komentarzach. Arielka z Singerem 5 i ostatnia karta Prince Eric. Dużo nam się leci tych super rarek. Z tamtego openingu starsze, tych wcześniejszego, co miałam, to tam niewiele mi poleciało super rarek, jeśli mam być szczera. No ale nie ma co narzekać. Także Możecie się teraz zastanawiać albo pytać, Alexis, będziesz otwierać japoński Rise of the Floodborn, czy może coś w tym stylu? I już wam mówię, raczej nie. Dlaczego? Bo biorę ten first chapter tutaj tylko ze względu na to, że no ciężko go dostać w Polsce w rozsądnej cenie. No i dlatego zdecydowałam się właśnie zakupić te japońskie. Tym bardziej, że można nimi grać na turniejach. A z Rise of the Floodborn, jeśli chcecie obejrzeć opening, no to na kanale jest cały booster box dla was. Friends on the Other Side z Dalmatyńczyków, jeden z tych zbirów nie Urszuli, tylko Cruelli. Lustro, Dragonfire chyba, Doktor Facilier i karta specjalna, o, <laughs> akurat tutaj leży nasz Flynn zaplątany w włosy właśnie naszej, Boże, wyleciało mi z głowy, jak ona miała na imię? Roszpunki, o, no przecież było Roszpunko, Roszpunko, spuść mi włosy swoje. Ogólnie ta bajka Disneya Zaplątani. Bardzo fajna, polecam, jeśli macie możliwość obejrzenia. A tutaj na razie oglądamy dalej opening. Yzma, Vision of the Future? Nie, to jest jakiś też Merlinowy, ale nie powiem wam jaki. Tinkerbell, Szalony Kapelusznik, Macocha tutaj i Doktor Facilier w wersji holo. Także jak widzicie, trochę nam się zbiera tych fajnych kart. No wiadomo, najwięcej mamy tych commonów, ale tych, mówię wam, super rare też nam fajnie wleciało. No i pytanie, czy to właśnie wyszło na to, że ten Stitch nasz tu jedyny, to będzie jedyna legendarna karta. Szkoda, ale zobaczymy, jeszcze nie cała nadzieja stracona, bo zostały nam dwie ostatnie saszetki. No i tutaj ta trzecia już otwarta. Merlin, szef Tui chyba, tarcza Arendelle. Uuu, dwie legendy. Właśnie tą kartę dropnęłam, otwierając prywatnie, <laughs> także mam już dwie te same legendarne w kolekcji. A, szkoda, <laughs> że te same, ale no nie ma co narzekać. I ostatnia to jest chyba Flotsam albo Jetsam z właśnie minionków Urszuli. Boże, z jednej strony fajnie, że dwie legendy się dropnęły, z drugiej strony, a szkoda, że jedna to jest powtórka. No ale darowanemu koniu w zęby się nie patrzy. Jakby to była powtórka, nie wiem, Elzy, czy tam jakiejś innej legendy, to by może było lepiej. Także tu przedostatnia saszetka i mamy przed nami Megan, Timona, Gaston, Babum, Balumbu, coś to była taka dziwna nazwa tej karty. Let It Go z Frozen i... Oj. <laughs> I tutaj mamy Svena. Także Let It Go jeszcze nie miałam w swojej kolekcji, przynajmniej nie kojarzę. No i teraz pytanie. Ostatnia szansa na enchant. Ostatnia szansa na legendę. Czy dropnie, czy nie dropnie? Sprawdzimy. No i ostatnia szansa też na Be Prepared, bo raczej już więcej nie będzie okazji otwierania japońskich saszetek. Także Tinkerbell, to jest ten Cerber chyba. Abu z jakąś kartą akcji. Pacza, też jakaś karta akcji. I szkoda, myślałam, że legenda dropnie, ale jeszcze nic straconego. Na pewno nie ma Enchanted nam z tyłu. No. <laughs> Boże, Fork z Arielki, z małej syrenki. Także podsumowując odcinek. Ogólnie booster box na plus, no bo trafiły się dwie legendy, także jeden Stitch, jedna Te Fiti chyba. Jak widzicie, co do super rare, no to na pewno z takich fajnych, no to Arielka, która nam się trafiła, Hans, no taki mniej, Stitch, ja się cieszę, bo prywatnie, bo Stitch. No ale co zasługuje na największe wyróżnienie, no to tutaj te karty holo, a przede wszystkim nasz kolega Oh So Shiny. Jak widzicie, to jest chyba jeden z lepszych dropów, który dzisiaj nam wypadł. No ale co wy sądzicie o tych dropach? Piszcie w komentarzach, a ja się z wami na razie żegnam. Trzymajcie się, no i do następnego odcinka. Bye!